Mieszkańcy Zębu, a także całego Podhala hucznie powitali Kamila Stocha. Podwójny złoty medalista olimpijski w swojej rodzinnej miejscowości był witany jak prawdziwy mistrz.
Bardzo się cieszymy, że mamy takiego mistrza, mistrza przede wszystkim w Zębie, już nie to, że w całej Polsce, ale w Zębie przede wszystkim. To jest nasz krajan, nasz sąsiad i to jest najpiękniejsze.
Kamil Stoch do swojej rodzinnej miejscowości zaprosił innych olimpijczyków, z którymi chciał się podzielić swoją sportową radością. Każdy z olimpijczyków, jak również ich rodziców, zostało obdarowanych kwiatami.
Chciałem wam kibice wszystkim podziękować za całe wsparcie, które nam dajecie, bo to się czuje i to nam bardzo pomaga. Chciałem również podziękować moim trenerom, bez których na pewno by mnie tutaj nie było. Już tutaj ktoś podziękował im w moim imieniu, także dzięki też jemu. <laughs> Chciałem podziękować mojemu fanklubowi, który również tutaj jest, mojej rodzinie, rodzinom wszystkich zawodników za to, że też ich wspierają, też muszą poświęcić wiele wyrzeczeń. No i tyle. Dzięki jeszcze raz.
Wśród wielu prezentów, jakie otrzymał najlepszy skoczek zakończonego sezonu, była również drewniana płaskorzeźba, którą Stochowi wręczyli członkowie fanklubu Justyny Kowalczyk. Józef Budacz, TV28.